Coś się dzieje. Buja strasznie. Ty, mi się tratwa przewraca nasza.
Jak przewraca?
No dobra, bo u mnie była przewrócona tratwa przed momentem. Ale dobra, już jest. Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Raft. O Jezu. A tam skaczę sobie przy drzewku.
Cevsky, siemano.
Siema, siema. Słuchaj, ta tratwa podskakuje mi strasznie. I zatopi się. I podskakuje normalnie, i fruwa, i za chwilę jest cała pod wodą, tak jak teraz. O, i znowu jest tu dobra, nieważne.
Dobra, nie, u mnie to wygląda...
<laughs> Nieważne. Słuchajcie.
Znaczy podejrzewam, że coś brałeś, bo u mnie to wygląda <laughs> normalnie.
A może, wiesz, zupkę właśnie zjadłem, którą przygotowałeś.
<laughs> Nie wiem, co tam zjadłeś.
Wiesz ty co?
<laughs> O, to sorry.
Z czego to ona była, co?
<laughs>
Z czego ona była? Poprzyznaj się.
Z grzybków.
<laughs> Haha, dlatego, rozumiem. No to teraz wszystko wyjaśnia. Słuchaj, jesteśmy przy jakiejś wielkiej łodzi, takiej, taki cruise, czyli łódź, o Jezu, taka wakacyjna, co ludzie sobie pływają. Wiesz, na wakacje płyną na taką łodzią i sobie, nie wiem, jak to nazywa się po polsku, szczerze mówiąc, ale nieważne.
No. No. No, łódź.
Jakaś łódź i ona, widzisz, ma dużo pięter i mamy włócznie.
<laughs>
Ty masz czołówkę, ja na razie nie mam żadnej czołówki, więc mam nadzieję, że będziemy biegać razem. I proszę ciebie, nie panikuj.
Czemu?
A nic.
Co ty, teraz jak mi to powiedziałeś, to ja może zostanę na tratwie.
Nie, nie, chodź, chodź.
<laughs>
Chodź, to tylko żarty. Tutaj będzie oczywiście, musimy uważać, bo tutaj może się rozdymka tutaj jakaś kręcić.
Ja ci mogę dać czołówkę i ty tam możesz pozwiedzać, a zostanę tam, pogotuję, połowię rybki.
Wiesz co, samemu lepiej nie.
<laughs>
Chodź, chodź.
O, jakie... O, proszę bardzo.
Widzisz napis?
Tylko, ale to ja nie jestem autoryzowany, bo to ja muszę zostać.
No to ja cię właśnie autoryzuję. <laughs>
<laughs> Okej.
No to idziemy. Uwaga, zapalaj.
Ty, a może ja bym ci dał tą czołówkę, bo to twój odcinek w sumie, to ty pójdziesz przodem.
No. Gdzie ty jesteś?
No tu jestem.
A, dobra, to daj mi.
O, proszę bardzo cię.
To ja sobie ją założę szybciutko. I możemy biec.
Będziesz szedł przodem, pokazywał widzom
No widzowie wiedzą, widzowie wiedzą.
straszne, straszne, nie wiem, rzeczy na tym statku, czy cokolwiek.
Widzowie wiedzą, to tylko ty jeszcze nie wiesz.
To jakiś... Kurczę, tylko ja muszę za tobą iść, żeby się nie zgubić. Tu jest jakaś notatka.
Jakieś odpadki? Tak, tak, tak. Będziemy brać te notatki wszystkie.
I heard from the captain we're heading for one of the High-rises down south. I can only hope you come to your senses and follow us. You knew the city was a failure, Ruben. Why do you always have to be so stubborn?
Weź zapal to, włącz. Nie działa.
No i nie działa.
Mi się wydawało zawsze, że tu było więcej rzeczy, jak ja przychodziłem, ale może nie. Łom? O, okej. Nie wiem, skąd mam łom, ale mamy. Słuchaj.
No okej.
Idziemy? Idziemy.
Idziemy.
To drzwi otwieramy. Idź.
Czemu ja mam iść? To twój odcinek. <laughs> A!
No właśnie.
<laughs>
No chodź bić się! Pomóż go ubić.
No przecież biję.
Okej, uff.
Dobra. Jezus Maria, co to za szczury?
Mięcho jakieś mamy. No i wiesz, jak mocno biją? Bardzo mocno biją.
O, wymaga obcęgi. Czemu to? Ale masz obcęgi?
Nie.
My nie możemy chyba zrobić. A skąd obcęgi?
Tutaj musimy, wiesz co? No musimy cały statek zbadać. Tutaj musimy mnóstwo rzeczy teraz zrobić. Chodź tutaj, zaraz coś ci pokażę. Aha, tutaj właśnie... Aha, no właśnie to pokazałeś.
Bo ja zbieram plastik.
No, no. To będziemy mogli tu wrócić później.
Właśnie tu jakieś obcęgi, nie?
Tak.
Aha, dobra, czyli musimy zdobyć obcęgi tutaj. Czy tam, nie wiem, ten i tutaj później będziemy mogli to...
I tutaj wrócić, tak, tak, tak. Jeszcze tak sprawdzam, czy wszystko.
Dobra, rozumiem.
Dobra, możemy iść kawałek dalej. Tu mamy schody.
Ja nie chcę już szczurów.
Niebieski klucz, tam nie możemy. No te szczury są w całym tym, wiesz?
O kurde.
Na całym statku.
Ja nie chcę szczurów.
Uwaga, w bathroom też nie, nie ma, chyba. Myślałem, czy...
No, w łazience zazwyczaj są przecież szczury.
O, mam czerwony klucz. Także to jest już...
A tam był potrzebny niebieski?
Tam był potrzebny do schodów niebieski chyba, a czerwony do czegoś innego.
Chyba?
Chyba. Albo może się mylę. Nie wiem, to się nie otwiera.
No dobra, ale tu jest ciemno.
No jest, czekaj, no to idzie...
Kurczę, powiem ci...
Tam jest koniec.
Nie, czekaj, tamtą stronę.
Tam już jest koniec.
Powiem ci... Aha, tam jest koniec?
No, niebieski klucz. Teraz tak, tutaj chyba...
Nie, no gdzie koniec?
Nie, nie, koniec?
Co ty mówisz? No co ty mówisz?
No patrz, to ja się przeliczyłem się.
Tu jeszcze są...
A może masz rację, faktycznie. Jeszcze.
Tu jeszcze są jakieś pomieszczenia.
A to jest łazienka, tu byliśmy. Dobra, dobra, to ja się zapomniałem, wybacz. Tutaj jest, możemy...
O, tu coś otworzyłem.
Czekaj. Tu będzie szczur? Nie wiem, nie widzę.
Gdzie?
Chyba nie ma. Jest jakiś nóż.
Ale plastiku za to będzie dużo.
No, zbierasz?
No.
Okej, dobrze, ja też będę zbierał. Mamy notatkę i zbiornik
Ruben, the yacht is ill-prepared for this journey.
z gazem.
Olaf left space for a dance floor, but no space for supplies. The bottles sure found their way to the bar. As a military man, I thought Olaf would at the very least be practical. Yet they're all treating it like a luxury cruise.
I'm sorry, Ruben. I shouldn't have left.
A, i tutaj jest mnóstwo miedzi. I tutaj, jak podejdziesz, zobacz, są takie stoły warsztatowe i musimy różne rzeczy znaleźć na statku.
O kurde.
No.
To jest notatka jakaś.
Tutaj mamy jakąś część mechaniczną.
<laughs> Obcęgi tu są.
No, no.
Obcęgi tu są.
I saw a large rat last night.
To możemy teraz...
Unnervingly large. I tried
Możemy tam tak.
Czemu ja... A dobra, bo wody mi.
telling the crew we obviously have an infestation among the lockdown supplies.
Ja się dziwię, czemu ja kaszlę.
They laughed at me. I
No dobra.
Czyli te obcęgi mamy teraz, to będziemy mogli otworzyć tę
miss you, Ruben.
Tak, no to chodźmy tam teraz, bo tu już wszystko wzięliśmy.
szafkę.
Czyli musimy iść na sam początek.
Podejrzewam, że w tej szafce będą pewnie klucze niebieskie.
Niebieski klucz, no. To tu było? Nie, to jest niebieski klucz.
Nie, tu jest sam niebieski klucz.
To tutaj było. To otwieraj.
Gdzieś tutaj. O, jakie te latające obcęgi.
No. To ja wezmę notatkę
The captain keeps complaining about my route. If he does it again, he will be reprimanded.
i klucz.
The crew doesn't listen to orders. I'm shocked by their undisciplined nature. Somehow they believe rank and prestige disappeared with solid land. No, they will not be allowed to mingle among my esteemed guests, and they will certainly not be allowed further rations. They should be grateful.
Dobra.
I am the only reason they are alive.
Olof zwariował.
As I suspected, the crew is completely incompetent.
No, no. To jest kolejna notatka.
Now they're claiming rats have eaten half of our supplies in a matter of weeks. <laughs> I promised them increased rations if they could bring me one of these ridiculous lurkers alive. Of course, the food shortage will need to be
Dobra, tam na dole był coś? Było coś?
Mhm.
handled.
Wziąłeś?
Mhm.
Tonight we're discussing which staff members are most suitable for termination.
Dobra, to ja tu zostawię na hamaczku.
Co ty zostawiasz?
<laughs> Co?
Zostajesz na hamaczku, mówisz?
No.
Muszę otworzyć z drugiej strony.
A co ja będę tam? Co ja będę tam ze szczurami latał?
No wiesz. Trzeba. Trzeba. Dobra, no to musimy z powrotem tam wejść.
Nie no, ale taki tutaj to ja rozumiem. Bilard jest, kurczę, bar, basenik.
Tak. All inclusive, nie? Mam nadzieję.
No.
Dobra, teraz tak, my tutaj musimy iść w drugą stronę. Idziesz za mną? Okej.
Idę, idę.
Musimy iść teraz popatrzeć, co tutaj mamy. Coś? Może do wzięcia, może nie. I musimy iść chyba tam. Tutaj są schody jeszcze wyżej. A tutaj będzie za chwilę. Są pokoje różnych kapitanów i niekapitanów. Kolejne notatki? Nie.
Musimy tutaj wszystko przebadać. Każdy pokój teraz. Łazienki przeszukać. Górka na kiblu stoi plastik. Butelka plastikowa. No dobrze. No.
Nie, jeżeli ktoś czerpał wodę z kibla, to no to nie było smaczna chyba. <laughs>
No, chyba nie. Notatka kolejna, jakaś kaseta.
What does that mean? You can't just fire them. We're out at sea.
Hanne, you were brought to keep the engines running. That is what you...
Co to?
O.
That's one of those damn rats. What are you doing to it?
Get out! Do your job.
Dobra, to tutaj jest jakieś kolejne pokoje.
To też tam jest jakiś safe.
No tak, o!
O! O!
Dobra.
Dobra.
Weź może, albo dobra, mięso z niego wezmę. Czy wziąłeś?
Dobra. Nie, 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 nie brałem.
Nie mogę z niego podnieść mięsa? No, mogłem już, dobra. Tutaj jest safe, to do tego safe'u będziemy musieli przyjść, jak będziemy mieli kod. Czyli chyba pewnie na sam koniec.
Wymaga kod czterocyfrowy, dobra.
Dobra.
Czyli tutaj wszystko. Tutaj prawie nic tu nie widzę.
Tak, no trzeba pozwiedzać te pokoje. Czekaj, ten chyba to już tutaj nic nie ma. Nie mogę otworzyć. Jakieś kraty są. <gasps> Krata, mechaniczna część, plastik, plastik, krata. No i tyle.
Jakieś tutaj jeszcze. Gdzie ja tu jestem? Dobra, wszystko chyba, nie?
Mamy jakieś części, zbiornik paliwa. Dobra, coś, parę rzeczy mamy.
Tak, czy jakieś części. O, w ogóle to jakąś mam ugotowany ziemniak. Aha, to zebrałem stąd.
Znalazłeś? Idziesz ze mną dalej?
Bulion z głowy.
Uuu.
Fuj.
Super. To teraz musimy schodami w górę jeszcze iść.
Z głowy czego?
Oczywiście trzeba się przygotować na kolejne szczury.
Jak to? Dobra, ładnie.
We dwójkę to jest łatwo. Jak ja samemu szedłem, to miałem, wiesz, przesrane. <laughs> Wybacz, że takie słownictwa. To jest wyjście na zewnątrz. Możemy sobie potwierać, jakbyśmy chcieli później wyjść.
O, i ciemno.
Wymagana karta magnetyczna. Tu jest wyjście na zewnątrz. Jakieś kraty, plastiki. Wow, ile mam tych krat, pierdół różnych. Za chwilę będę oglądał wszystko.
To jest notatka.
These lurkers have
No to idziemy. O,
I kod.
potential. They were clearly once rats, now Into something much
0, 4, no to zaraz będziemy wpisywać.
Część mechaniczna.
more rabid, yet also smarter.
Spoko.
I've already made progress on their training. With food and pain as incentives, I can discipline them.
Resztki.
And by sharing their blood, the mutations increase.
Srebrne smoothie. Zaraz nam się zepsuje ta, nie?
I wonder if another species would react the same. I received a
Latarka?
Latarka, no.
transmission from a place called Caravan Town, not far from here.
O kurde.
Także będziemy musieli cofnąć się.
Słabo.
They have an active animal population.
A musimy kartę magnetyczną jeszcze zdobyć skądś.
No longer do I need this makeshift
Może
Chodź, idzie
crew.
z tego sejfu.
z tego sejfu. I wracamy do sejfu, nie?
I will create true soldiers.
Mhm.
Loyal soldiers.
To gdzieś było tutaj.
Gdzieś tutaj było. Gdzieś dalej, no.
Tutaj, tutaj gdzieś to było, no. Tu. O, znowu?
Tu. O, jak to?
Jakoś łażą za nami.
Co one tak będą się odradzać?
Zespawnował się? No właśnie dziwne. Dobra, jaki to był kod? O, samo się otworzyło.
Wilkstrom, it's urgent! There's mist now!
Kable elektryczne.
We don't know how far the water's risen! The maps are useless! We need to... The crew are planning a mutiny, Captain. It is time to act.
Czy mamy wszystko?
A mutiny? They're just trying to stay alive!
<gasps> Uf, myślę.
Are you mad? I gave you a chance to live.
Dobra, wiesz co?
Now we have to protect ourselves from the masks.
Proponuję, abyśmy wrócili do tratwy, albo przynajmniej na dół zeszli
We will use the lurkers to our advantage.
No.
i zobaczyli, czy możemy już coś zmontować z tego, co mamy. Bo pamiętasz...
Gdzie tu są schody?
Oj, o Jezu, idę po ciebie.
Ja tu nic nie widzę. <laughs>
Gdzie?
Są do góry schody. Dobra, a dobra, dobra.
Dochodź, chodź, tu są.
Tutaj, no.
Dobra, nie wiem, czy to w tą stronę trzeba było iść, czy w drugą.
To było gdzieś chyba na końcu.
To jest bathroom, chyba na końcu, tak. Chyba tutaj. No i zobaczmy, czy możemy już to wszystko zmontować. Czegoś nam brakuje. Kable, zapalniczka, zbiornik paliwa i kula.
Wydaje mi się, że
Zapalniczki nie mamy jeszcze.
nie mamy rzeczy.
Ale części elektryczne mamy podnośnik, ale nie mamy jeszcze zapalniczki. To słuchaj, bo mi się za chwilę latarka skończy. Musimy chyba wrócić może, albo choć poszukamy jeszcze zapalniczki, albo będziemy kończyć w sensie takim, że polecimy polecimy, kurczę, gdzie polecimy? Na tratwę i będziemy kończyć, robić tą lornetkę nową.
<laughs>
Nie wiem, gdzie tą zapalniczkę zostawiliśmy.
No, to jest pytanie.
Bo chyba to już było wszystko, nie?
Ale to raczej...
Bo ja nic nie widziałem nowego.
Znaczy tam było trzeba... Było kartę magnetyczną do jednego pokoju, ale to rozumiem, że dopiero będziemy mieli.
Tak. O!
Okej. Mięso, cyk. Myślę, że tak. A, tutaj jeszcze można wejść wyżej.
A.
A, zapomniałem o tym.
O, coś tu!
O. Oj. O, ty ubiłeś go, dobra.
Dobra.
Weź z niego jedzenie może. Jakąś kartę magnetyczną mam. Także mamy kartę.
A, to kartę, tak, to kartę magnetyczną tam trzeba było do jakiegoś pokoju użyć niżej.
Tak. A tutaj podnośnik trzeba użyć.
A, no to już w sumie mamy.
Mhm. Dobra, właśnie się skończyła moja ta, nie?
Słyszę. Aha.
Cities in the Blue, calling the cost of the project's realization borderline criminal and its scope outrageous at least.
Już nic nie widzę teraz, ciemno jest.
Despite vocal opposition, the Floating Cities project does not appear to be slowing down anytime soon.
A to dostaliśmy teraz nowe namiary na nowe rzeczy.
According to former General Olof Wilkström's latest statement on the issue, we are
Tu jest krata. No, jakbyś podniósł.
Ja już nie mogę,
fully aware of the strain this puts on
A.
wyrzucam rzeczy.
our people. Nevertheless, our options are becoming increasingly limited.
Smoothie.
We must pull through this together, or join Stockholm beneath the waves. Wilkström refused to comment on the rumors regarding the modification of his personal yacht. When further asked about the Floating City project's whistleblowers, Olof Wilkström chose to terminate the interview. Reaching out to these anonymous sources, we were able to further corroborate his story.
O, dobra. Mi się wydaje, że tutaj już wszystko. To teraz tylko musimy zrobić...
Czy tu słyszę jakieś sapanie w ogóle? Jakby, ale nie, już przestało.
No możliwe, że to... Tutaj jeszcze możemy...
A to jeszcze wyżej.
Tak, ale tutaj musimy mieć bombę zrobić. Ale nie wiem... To jeszcze wyżej pokład? Jest wejście?
Zielony klucz tutaj.
O kurka, nie, no to już robimy na twoim odcinku w takim razie, wiesz? Chyba.
Dobra, zieloną kratę jeszcze zebrałem. No dobra, a tutaj wyżej, to co jeszcze wyżej?
Tam jest, trzeba będzie wysadzić drzwi, no.
Aha, tutaj bomba, no.
A tą bombę możemy zrobić dopiero jak zapalniczkę zrobimy.
Aha, no to pewnie dopiero przy tym magnetycznym tym kluczem.
A, jeszcze tam faktycznie, no to może pójdziemy tam, ale nie pamiętam, gdzie to już było.
To było to niż... O, o! O, o!
O, bijecie? Uciekaj od niego, zostaw go. A nie, tu u mnie też biją.
Mam go.
Uderzył mnie skubaniec. Dobra, będzie mięsa.
Dobra. I to nie było tutaj właśnie? Tu z boku? O, tutaj, tak.
Nie wiem, możliwe. Ja tu mam tak ciemno jest.
Tutaj, tutaj, tutaj. Tutaj, tutaj.
Okej.
A tu przynajmniej światło świeci.
Zielony klucz.
A, zielony klucz trzeba było tam wyżej.
Gdzieś światło świeci. No świeci, ale to taka mgła u mnie.
Że tu nic nie widać. Widzowie będą narzekać, że nic nie widzą. No nic, mamy zielony klucz.
Aha.
Dobra, gdzie ten był zielony klucz? Jeszcze raz? U góry, nie?
Wyżej, no.
To chodźmy jeszcze raz tam wyżej.
Uwaga! Skończyło mi się włócznia.
O kurka. Zaraz, gdzie on jest?
No, dawaj, dawaj, bo mnie zaraz zagryzie. Ja już prawie nie mam hapsów.
O kurka, dobra, wiesz co?
I nie mam włóczni.
To może sobie darujemy, bo ja teraz nie wiem, gdzie ten klucz zielony trzeba użyć.
<laughs>
Ja już... Aha, jeść.
On jeszcze chyba gdzieś wyżej.
Dobra, zjem szybko sobie łososia. Tu byliśmy. Jeszcze wyżej mówisz. Możliwe. Czekaj, gdzie to było?
No trzeba było... Tu, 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 no właśnie tu, tu, tu i wchodzisz do góry. Tylko ja już mówię, nie mam włóczni.
Dobra, to
A mogę chociaż tą zrobić? Nie, nie, nie mogę zrobić żadnej.
ja tutaj mam zielony klucz, cyk. Dobra. Jest. Okej, uderzył mnie. Au, bije mnie skubaniec. Dobra. Ja mam włócznię starą, jak chcesz, ale na jeden cios.
<laughs> No dobra, a to drewniana.
To jest drewniana. Drewniana.
No ale dobra, no to przynajmniej tu jest, to jest jakaś notatka.
Zawsze coś, nie? Okej. I zapalniczka. O Jezu, co to było?
To było?
Co to było?
Kadłub statku ociera się o skały.
A, to z tym, o Jezusie.
Coward!
Dobra, to Jezu, ja się przestraszyłem. Dobra, słuchaj, mamy wszystko, żeby zrobić bombę.
Właśnie.
To chodźmy jeszcze, zrobimy tą bombę. Ja wiem, że jest ciemno.
No ale, o, dobra.
Czy nie? Czy chcesz to na twoim odcinku robić?
Dobra. Znaczy, wiesz co, nie, znaczy nie o to chodzi, że mamy odcinku, tylko kurczę, żeby nie ta, żebyś, bo one się odradzają, nie?
Teraz już nic... Aha, no... A, no faktycznie, no to uciekamy.
No właśnie.
To chodź, uciekamy. Na zewnątrz wybiegnij. Nie da rady. Kurka. Chciałem wyskoczyć przez ten. Da radę.
One tutaj ten, ała, ała, odejdź ode mnie.
No wyskakuj, wyskakuj, skocz.
Uff.
Ups.
Uff.
O.
I teraz jeszcze mnie zagryzie rekin.
<laughs> No, na strzał, nie? Dobra, gdzie jest nasza tratwa?
<laughs> Nie wiem.
Nie ma? Ona tu powinna być. Czy to z drugiej strony? Nie, z drugiej strony, dobra, uff. Musimy...
Jezus Maria, <laughs> ja się wystraszyłem. Wystraszyłem się, że ten, nie zrobiliśmy tego kotwicy, nie?
Słuchaj, wiesz co, ale musimy teraz dopłynąć tam, nie? Musimy przepłynąć dookoła naszej tej łodzi, żeby dopłynąć do tratwy naszej.
Chyba z drugiej strony.
No to tam.
Chyba z drugiej strony.
Tak, tam widać drzewo już z tratwy.
Okej, super. Okej, słuchajcie, byliśmy na naszej tratwie, uzupełniliśmy zapasy, mamy kolejną czołówkę zrobioną, więc możemy spokojnie dokończyć zadania na tej przeklętej łajbie pełnej szczurów zmodyfikowanych.
A ja się teraz zabezpieczyłem i też sobie zrobiłem czołówkę.
A, widzisz.
Bo żebyś mi nie uciekł i mnie zostawił tutaj gdzieś. <laughs> Ze szczurami.
No dobra, no to... Bo chyba mamy wszystko, mi się wydaje, więc zobaczmy, czy możemy to zmontować.
Wydaje mi się, że tak.
To, co trzeba. Bomba. No i teraz idziemy wysadzić te drzwi u góry.
Jo, bomba. Czyli teraz na samą górę.
Tak, całkiem na górę, czyli musimy jeszcze raz przejść cały jacht. Chociaż jak moglibyśmy wejść tak naprawdę jakoś od innej strony, ale nie, może być.
A to są schody. Tutaj są schody.
Tutaj są schody.
Tutaj, dobra.
Dobra. I gdzieś te schody...
Teraz tutaj.
O!
Co ty tam się bawisz ze szczurami?
No bo... O, następne. Okej. I teraz te schody były gdzie? Tu.
Tutaj, tutaj, no.
Dobra. To już jesteśmy praktycznie prawie, że na miejscu. Okej. No pewnie dostaniemy jakieś... Użyj bomba.
O nie, o nie. Okej. <laughs>
No i jesteśmy. I mamy jakieś blueprinty i notatkę Balboa podnieś.
Trochę wykręciło te drzwi.
Wyspa Balboa. Także jeszcze wezmę, co tutaj jest. No okej. Sprawdźmy w takim razie, co za notatkę. Balboa 0464. Tam trzeba płynąć.
Czyli dostaliśmy... O, co? Gdy dyktafon tu w ogóle jakieś znalezione przedmioty.
Tak, tak, dlatego możemy te karty, te kasety słuchać.
A, no tak.
No i mamy
Balboa, czyli to będzie nasz kolejny cel.
kolejny cel, tak jest. Dostaliśmy jakieś blueprinty na ster i na silnik. Więc wiesz, co to znaczy?
<gasps> Uuu, będziemy mieli motorówkę.
Tak.
<laughs>
No, będziemy mogli sterować naszą łodzią i ona będzie sobie pływała. Będzie na silniczek, czyli ale silnik to będzie taki, wiesz, na spalanie tej drewna znowu, nie?
A. <laughs> Może my musimy jakiś las zasadzić sobie na dachu, bo te drewno to widzę, że to sporo będzie.
Słuchaj, to ja proponuję skoczyć do Wyspy, do tej naszej...
Żyjesz?
Tak, żyję.
Żyjesz.
Do tratwy wrócić i zakończyć.
Chciałem sprawdzić, czy bezpiecznie wylądujesz.
No, no. I zakończyć nasz cudowny odcinek. Czołówkę muszę wyłączyć chyba, nie? A może na razie nie. Dziękujemy wam bardzo, bardzo serdecznie za oglądanie.
A.
Mam nadzieję, że się wam odcinek spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę i oczywiście subskrypcję. Odwiedzajcie kanał Cevskiego i komentarze, porady piszcie. Dzięki wielkie.
Piszcie, piszcie.
Dzięki wielkie, moi drodzy. Trzymajcie się. Cześć, cześć.
Pa, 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 pa.